Cześć, witam was kanał Kury i Kaczki Ozdobne. A dzisiaj co? Dzisiaj taki luźniutki odcinek. Kurom tutaj trochę wyciąłem. Nie wiem, czy to widać dokładnie. Może wejdę do cienia to. O, troszkę jest tu wycięte. Ale im zrobiłem tylko takie dróżki, a nie wycinałem całości. Tutaj powinno być dobrze widać, że do pewnego momentu jest wycięte, a od pewnego nie. Tutaj może sobie wejdziemy bardziej do nich. Jest nadal te siedem sztuk, tak jak po ataku lisa, tak jest i teraz. Jeszcze pokażę wam na chwilę ten wybieg dla kurcząt. Wybieg dla kurcząt, tak samo jak widać, wykoszony. Kosiłem go dzisiaj. Jeszcze mi zostało w tych trudno dostępnych miejscach. Przy samej siatce chciałem kosić kosą, więc będę to wyrywał. No i pozbieram, bo tutaj była już taka wysoka pszenica. A dlaczego to wszystko robię tutaj na wybiegu? Oczywiście z tego powodu, jaki jest w tytule, czyli już wam pokażę, co to takiego się stało. Najpierw może zobaczę, czy są jakieś jajka. O, standardowo w tym gnieździe nie ma. A w tym gnieździe, o, widzę, że chyba ktoś wczoraj nie zbrał, bo jest osiem jajek. Teraz pozwolę sobie tutaj otworzyć. I co tutaj ujrzycie? A ujrzycie tutaj yy, nioskę od mojej cioci, która siedzi już u nas, e, dopiero u nas siedzi dwa dni. E, wsadziłem jej czternaście jajek y, od kury zagrodowej, od moich kur. Mm, siedzi dopiero, tak jak mówiłem, dwa dni bodajże. E, mogłem wsadzić trochę więcej niż te czternaście, ale stwierdziłem, że lepiej, żeby wysiedziała dobrze te czternaście, niż żebym wsadził szesnaście, siedemnaście i tak siedziała, jak to się mówi, po łebkach. Zobaczymy, co to wyjdzie. Mam nadzieję, że będą zalężone, bo kogut jest nie od niedawna, ale wydaje mi się, że dobrze zrobił robotę.
Kura, jak widać, trochę wydrobaną głową. I tutaj też pytanie, czy chcecie odcinek e, od mojej cioci, e, gdzie są e, dwa plus jeden moich jersey, no, które są powiedzmy moje tam. No, a oprócz tego są tam nioski i, i takie kury jakieś z czubkiem, coś takiego. Jak chcecie, no to napiszcie w komentarzach. I umówmy się tak, że jak będzie sto łapek w górę, to nagrywam odcinek stamtąd. Tutaj zamknięcie. No, jak widać. Jeszcze może przez chwilę popatrzymy na tą kwokę i powiem wam o takiej sprawie. Yy, czy chcecie Q and A na kanale? A raczej, że mogę zrobić Q and A. Yy, będzie to specjal na tysiąc sto subskrypcji, czyli po prostu musicie dobić tam chyba trzydzieści subskrypcji i będzie specjal Q and A, i do którego zapowiem odcinek, gdzie będziecie podawać pytania, na które postaram się tak szerzej odpowiedzieć. I co, to chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!